Krzyk. Krzyk szczęścia. Krzyk buntu. Krzyk bólu. Krzyk dziecka. Krzyk młodości. Krzyk starca. Krzyk pierwszy. Krzyk drugi. Krzyk ostatni. Krzyk. Krzyk szczęścia, krzyk buntu, krzyk bólu, krzyk dziecka, krzyk młodości, krzyk starca, krzyk pierwszy, krzyk drugi, krzyk ostatni. Krzyk. Krzyk szczęścia, krzyk buntu, krzyk bólu, krzyk dziecka, krzyk młodości, krzyk starca. Krzyk pierwszy, krzyk drugi, krzyk ostatni. Krzyk. Krzyk szczęścia? Krzyk buntu? Krzyk bólu? Krzyk dziecka? Krzyk młodości? Krzyk starca? Krzyk pierwszy, krzyk drugi, krzyk ostatni.